Witam serdecznie, Ilnicki Autohandel Select Cars. Mam już ją na placu, zapowiadałem ją wcześniej. Salon Polska. Po drugim właścicielu. Przywiozłem ją rok temu z Warszawy, z salonu. Jeździła pani Lila w Szczecinie. Zrobili jeden serwis. Mamy opony zimowe, opony letnie. E220D 197 PS AMG. Bardzo ładnie zachowana. Mamy skórzane fotele z alkantarą w środku. Jest tutaj 4MATIC. Mamy cztery napędy. Samochód bardzo ładnie wyposażony. Sportowe fotele z alkantarą. Deska obszyta w skórze. Kierownica AMG. Autko oczywiście w nominalnym lakierze. Przejechało do tej pory 220 tysięcy. Jest w idealnym stanie, gotowe do jazdy. Cena to jedyne 99 900. Zapraszam serdecznie.